Witam, witam, z tej strony MWK, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zobaczyć sobie po tytule, jesteśmy w nowej serii Super Przygoda, słuchajcie. Pewnie się zastanawiacie, MWK, co to jest ta super przygoda? Jak możecie zobaczyć, patrzcie, co nas otacza, jaki piękny teren, słuchajcie, tak, MWK postanowił znowu zacząć grać na modach, tak, i nazwiemy to nie MWK z modami, bo to już stara seria i tak dalej, więc jest nowa, słuchajcie, seria Super Przygoda i fajnie by było, jakbyście zostawili pod tym odcinkiem jak najwięcej łapek, żebym miał, słuchajcie, motywację, żeby nagrywać to, więc myślę, że drugi odcinek sprzedam wam za 8000 łapek w górę. Myślę, że to jest do zrobienia. Co to dla was, moi drodzy? Co to dla was? Pamiętajcie, rabaty na łapki moich widzów zawsze będą obowiązywać. Zawsze będziecie dostawać rabaty, więc jedna łapka w górę równa się 10 łapek w górę, bo nowa seria, w sumie się jaram trochę. Słuchajcie, patrzcie, jak tu jest pięknie, Boże święty. Patrzcie, jakie shaderki w ogóle, wow. Ja jestem mega, mega, mega podjarany, słuchajcie, tą serią. Więc mam nadzieję, że będziecie interaktywni, no aktywni, słuchajcie, pod tą serią po prostu i będziecie mi pomagać, tak, słuchajcie, bo kiedyś rozpocząłem MWK z modami, ale wyszło tak, słuchajcie, że paczkę zgubiłem i tak dalej, więc postanowiłem, że zrobię nową i tą paczkę zrobiłem, słuchajcie, sam. Sam zrobiłem tą paczuszkę, jestem z niej zadowolony, bo tu dodałem tylko modyfikacje, które, słuchajcie, ogarniam, mniej więcej, dobra, mniej więcej. I modyfikacje, które są, słuchajcie, fajne i po prostu, no, dodają rzeczy, które w takiej paczce modów powinny być, słuchajcie. Będziemy zbierać, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wszystko, co napotkamy, ponieważ, no, jak widzicie, już mamy jakieś, słuchajcie, tutaj truskaweczki. Zobaczmy teraz, jaki mamy, gramy na normalu, słuchajcie, to jest single player, taka seryjka, słuchajcie, słuchajcie, tutaj mamy na G cały crafting, słuchajcie, wszystkich itemeczków, co mamy tutaj. Pewnie się będziecie pytać, jakie tu są MWK modyfikacje. Modyfikacje postaram wam się wypisać w opisie, jeżeli nie pod tym odcinkiem, to pod następnym na pewno znajdziecie. No i oczywiście musimy, początki są ciężkie, trzeba tutaj, słuchajcie, drewienko sobie pozbierać. Naprawdę, ja jestem mega, ja jestem zajarany, to jest super, no patrzcie, Boże święty, ja nie umiem się nawet wypowiedzieć. O kura, cave, mamy pierwszy cave, wypadałoby wpaść może do tego cave'u. Ale dobra, pierw jakieś podstawowe itemki by się przydało zrobić, czy wiecie, crafting jakiś tutaj. Hopa, zrobimy sobie taki o crafting, zrobimy sobie, słuchajcie, kill, o, na kill off nawet nie mamy, nie no, o, cześć ptaszku, cześć ptaszku, ale tu jest piękny. Ten Minecraft mi się, słuchajcie, podoba, ściągnąłem sobie modyfikację, dodałem do tej, słuchajcie, paczki taką modyfikację, jak widzicie, że drzewo takie jest, kurde, zaokrąglone. Patrzcie, jak to Wygląda, słuchajcie, widzicie to? Widzicie, to jest taki kołek. Mega się jaram, naprawdę, mega się jaram. Odcinki, słuchajcie, będą długie, bo wiem, że chcecie długich odcinków. Chcecie, żeby była ta seria właśnie taka, nie wiem, takie 20-minutowe odcineczki, gdzie MWK sobie, słuchajcie, gra w Minecrafta, a to jest w ogóle już na modach, więc macie urozmaicenie, więc myślę, że wbijecie te 8000 łapek. I też możecie mi napisać, co ile byście chcieli właśnie tą, słuchajcie, serię, nie wiem, może 2 razy w tygodniu. Nie wiem też, ile, słuchajcie, dam radę tego nagrywać, bo powiem wam szczerze, że nie chcę tylko ciągle jednego nagrywać, dlatego próbuję ciągle jakieś mapki, tutaj jakieś komendy, ciągle mieszam tym Minecraftem, bo nagrywanie tego samego jednego jest naprawdę nudne. Jedną serię jakbym miał na kanale, to bym nie wytrzymał. Znaczy chyba, żeby była, nie wiem, jakaś kozacka, nie? Ale możecie pisać w komentarzach właśnie, słuchajcie, jakieś propozycje, słuchajcie, co zrobić i tak dalej. Dzisiejszy odcinek jest pierwszym odcinkiem, więc nic takiego się pewnie nie wydarzy, chociaż kto to wie, kto to wie. Nie wiem, ile będzie trwał odcinek, ale zabijemy sobie kurę. Oh yeah, mamy chickena. O, nie będziemy spadać tutaj. Chociaż, czekajcie, ile mamy go? Dobra, zejdziemy sobie na dół, może będzie żelazo. A żelazo już, jak będziemy mieć teraz żelazo, to super, słuchajcie. Będziemy mieć mieczyk, przydałoby się dzisiaj jakąś tymczasową bazę zrobić. O, i mamy węgiel. Wągiel mamy, słuchajcie, wągiel mamy. Troszkę mam mało FPS-ów, więc sobie, słuchajcie, może zmienię jakieś shaderki, zmienimy na te, o i patrzcie, mam, włączyłem sobie, słuchajcie, Extreme i mam, słuchajcie, więcej FPS-ów. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ja tego nie rozumiem, ale tak się dzieje, słuchajcie, tak się dzieje. Możecie napisać w ogóle, czy podobają wam się shadery i możecie napisać, no w ogóle, jakie chcielibyście shadery, którymi bym grał. O, może zrobimy takiego testa małe, a to jak wejdziemy. Zrobimy testa i napiszecie mi, słuchajcie, na których shaderach, słuchajcie, grać, bo mi się generalnie wszystkie, co tutaj zainstalowałem shadery, mi się wszystkie podobają, bo są ładne, po prostu są śliczne. Granie w Minecrafta na shaderach i jeszcze na takich modyfikacjach, które upiększają Minecrafta, mnie to jara osobiście, mnie to naprawdę jara, ale patrzcie, ile mamy węgla, ja. Pierwszy odcinek, już mamy wągiel, słuchajcie, jest gitarka, też tak myślicie, to wiecie, łapeczka w górę, mordeczki. <laughs> Boże święty. I teraz wszystkie komentarze, żebrok, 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 dobra, zrobimy sobie pochodnie, słuchajcie. Jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, bo pewnie będą takie osoby, co to za wersja Minecrafta, jest to 1.7.10, słuchajcie. Najstarsza Minecraftowa, słuchajcie, wersja, legendarna, słuchajcie, zawsze, słuchajcie, jak byłem na serwerach jakichś YouTube'owych, to zawsze na tej wersji były paczki właśnie na te serwery. Dobra, wykopiemy sobie to, nie wiem, co to jest, to może być sól. Coś mi się wydaje, że to sól, ale czemu to tak śmiesznie laguje, co tu my mamy? Sól, no tak myślałem, to sól się przyda, słuchajcie, do robienia różnych jakichś potraw, jakichś hamburgersów i w ogóle. Ale nie będziemy zbierać całej soli, bo to bez sensu, po co mi sól? Nie będę nosił tej soli nie wiadomo ile, ale to... Co to jest to?
Aha, okej, dobra, to jest coś, co spawnuje coś tam, nie, nieważne. Wykopiemy sobie cały węgiel, żeby mieć, słuchajcie. Pada deszcz? Nie, już myślałem, że pada deszcz, słuchajcie, ale bym się porył, jakby padał tak deszcz. Dobra, zbierzemy sobie, słuchajcie, węgiel i będziemy szli, bo potrzebny nam jest węgiel, żebyśmy mogli przetapiać. I zrobimy sobie, słuchajcie, od razu cały secik. Dobra, ile mamy tego węgla? 16 nam na spokojnie starczy. Wejdziemy sobie do góry może tędyk. Damy radę tędy? Damy radę. Na luzie chyba. Powinniśmy... Dobra, tutaj rozwalimy, pyk i jesteśmy na górze. No popatrzcie, czy wam się nie podoba takie co... Czekajcie, czy ja coś tam widzę? Tam jest... Aha, to jest drzewo, dobra, fałszywy alarm, fałszywy alarm, MWK. Gdzie my daliśmy tam ten crafting? Gdzie my daliśmy ten crafting, słuchajcie, bo jestem bardzo ciekawy. O Jezu, o Jezu, o Jezu, musimy wejść w górę. O, tu jest nasz crafting, dobra, mamy nasz crafting, słuchajcie. I robimy sobie teraz podstawowo kill off oczywiście. A, no, patyczki by się przydały, jasne. Tutaj kill off i weźmiemy sobie troszkę, o, tak, o, sikierkę, bo musimy sobie, słuchajcie, zrąbać drzewko, żeby mieć, będę drwalem w Minecraft, słuchajcie, musimy zrąbać drzewko, żeby mieć drewno na, wiecie, na wyjście i w ogóle tutaj możemy sobie robić plecaczki, bo przypuszczam, że no, takie, słuchajcie, ekwipunek nam nie starczy, znaczy ekwipunek, no miejsca w inwentory i tak dalej, nam nie starczy, słuchajcie, bo tu jest tyle rzeczy. Ta paczka, nie wiem, ma może z 30 modów, jak nie mniej nawet, nie chcę was okłamać, ale naprawdę ma mało tych modów, ale mody dodają takie fajne rzeczy, superaśne i w ogóle. Dobra, idziemy stąd, musimy się stąd ruszyć, jest już 7 minut materiału, a my ciągle w tym jednym miejscu, ale mamy chociaż węgiel i podstawowe itemki. O, mamy świnkę, chodź tu świnko. Tu, o, zabijemy rampka, nie wiem jak to, Doknes na nie, Doknes miał jakąś swoją świnkę, o, mamy koniki nawet, chodź tutaj. O tak, zabiliśmy, o super, o jeszcze chicken, jedzenie nam się naprawdę przyda, bo w takich seriach, słuchajcie, jedzenie, gdzie jeszcze nie mamy, wiecie, stałej, że tak powiem, bazy żadnej ani nic, jest bardzo ważne, żeby nie umrzeć. Że czy ja tam widzę, tam jest chyba przeciwnik. Chciałbym konia, możecie napisać, jak sobie oswoić konia, to my sobie tutaj damy, słuchajcie, check waypoint, mogę już pisać, tak? Jezu, jak ja dawno nie grałem na modach. Konie. <laughs> Bez kitu, tak dawno, słuchajcie, nie grałem w Minecrafta na modach. I już się odzwyczaiłem, no 2 miesiące temu, dobra, zaraz będą komentarze, no 2 miesiące temu, czy tam 3, miałeś serię, kurde, jeszcze, która trwała, nie wiem, 3 odcinki, słuchajcie, a co to jest? Mamy tutaj, o jest, będziemy mieć na łóżko, dobrze, dobrze, superaśnie, superaśnie Minecraft. Podoba mi się to, podoba mi się to, a, jeszcze tu mamy wełnę. Dobra, trzeba iść dalej, słuchajcie, mamy już wełnę na łóżko, mamy, dobra, zarąbiście, ej, pierwszy odcinek i już mamy bardzo dużo rzeczy i przetrwamy, słuchajcie, noc i tak dalej. Mamy dużo mięsa, dużo jedzenia, ej, wow, ile tu jest, słuchajcie, tych ej, nie, kozy nie chciałem zabijać.
Ty mnie będziesz kopać teraz? Nie, nie będziesz, dobra, już myślałem, że będziesz mnie bić. Bo tu niektóre, słuchajcie, z Mo Creatures z tego modu, słuchajcie, biją, to będziesz mnie bić. Dobra, już cię dobiję. O, mamy skórę. Dobra, mam... Ej, ile my mamy już itemków w tak krótkim czasie, słuchajcie. Ale dobra, nie będę się tutaj podniecał, bo zaraz może się okazać, uwaga, dobra, robimy pierwszy fight. Pierwszy fight, słuchajcie, w super przygodzie. Czy my damy radę? Czy my damy radę? Damy radę! Daliśmy radę, słuchajcie. O, węż! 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 Jaki węż? Wąż, dobra. Jezu, dwa fighty naraz, czekajcie, musimy... Nie, nie jajko, zjedz tego chickena. A dobra, już nie trzeba. Ty, i zauważyłem, słuchajcie, teraz, że my tutaj mamy... Musimy to zmienić, bo my mamy tutaj pokazane, jakie my mamy, jakich mamy przeciwników i tak dalej, dobra. O nie, czekajcie, trzeba się ulotnić, chodź tu, świnko, dobra, okej. Idziemy nie w tą stronę, Boże, nie możemy iść w tą stronę, gdzie jest woda, bo to bez sensu. Dobra, weźmiemy jeszcze szybko krówkę i musimy stąd spierdzielać, bo tutaj niedźwiedź i węże i w ogóle, wow, ile tutaj jest mobów, to ja nawet nie wiedziałem. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Czekajcie, mamy jakieś jedzenie, które, dobra, weźmiemy sobie tych, kurczę, pork chopów surowych się najemy. Naprawdę pająk mnie goni, mam 3 serduszka, a mnie akurat teraz pająk musi gonić. Oszalałeś, oszalałeś, wydupiaj, wydupiaj, wydupiaj. No mamy tutaj po lewej jak pokazane, ile ma życia, więc spoko. Wydupiaj, wydupiaj, Boże święty, i się noc robi. Jezu, idź stąd, idź stąd, idź stąd, 3. Stejkiem go zabiłem, jo, stejkiem go zabiłem, dobra. Dobra, trzeba się szybko iść ukryć. Oh my gosh, oh my gosh, czekajcie, tutaj na dół. Okej, a już na shaderach w nocy to już nic nie widać, Boże, szkielet, szkielet, czekajcie, zmienimy shadery. Zmienimy shadery teraz na czokapiki, dobra, bo sorry, że będę tak zmieniał te, słuchajcie, shadery, ale niektóre shadery po prostu są tak ciemne i niektóre tak lagują i mam na ultra, mam na wszystkim i nie wiem, czemu lagują, słuchajcie. Nie wiem, czy to może być wina paczki, bo ja się tak dowiedziałem, słuchajcie, że źle zrobiona paczka może po prostu lagować, ale czekajcie, my tutaj mamy, a damy sobie na Extreme na przykład. No jest tak samo. No jest tak, ja tego nie rozumiem. Jak jest jakaś osoba, która się zna na Minecrafcie, słuchajcie właśnie, to fajnie by było, jakbyście, słuchajcie, mi pomogli, bo ja jestem bardzo, ale to bardzo za tym, żeby, kurczę, ktoś mi pomógł. Czy ty się znowu zrobiło się... Dobra, nieważne. Nie, nie, robi się ciemno. Wkopujemy się, nie ma opcji. Wkopujemy się tutaj. Czekajcie, o, postawimy pochodnie tutaj. O, pyk, jesteśmy bezpieczni, słuchajcie. Jesteśmy bezpieczni. W pierwszym odcinku już mamy praktycznie wszystko. Teraz przez tą noc, słuchajcie, sobie porobimy te seciki i tak dalej. Boże, słyszę jakiegoś niedźwiedzia. O nie, dobra, jesteśmy tutaj, mamy crafting, dobra, musimy sobie zrobić, słuchajcie, piecyk, żebyśmy mieli jakiekolwiek tutaj surowce, słuchajcie. O, pyk, proszę bardzo. Dajemy sobie tutaj węgiel, tutaj to, okej, tam niech się jedzą. Nas to nie obchodzi, słuchajcie, może nie mamy drzwi, ale Mamy za to zarąbistą, słuchajcie, tutaj zasłonkę, jak widzicie. I nic nam nie grozi, nic. Słuchajcie, nic nam nie grozi, chyba, tak mi się wydaje. <laughs> Nie wiem, nie znam jeszcze tej paczki modyfikacji dobrze, ale mi się wydaje, że nic, jest spoko. Dobra, okej, teraz musimy poczekać aż to... O, zrobimy sobie łóżeczko. Przez ten czas sobie zrobimy łóżeczko. Nie wiem, czy można kolorowo... O, można! Mamy czarną poduszkę, której tak naprawdę nie mamy, ale robiliśmy, crafting był taki, pomysł był taki, żeby poduszka była czarna. Jasne, jasne, dobra, zrobiło się ciemno. To my się jeszcze najedzmy się tutaj. A bo dobra, póki jest noc, nie będziemy, słuchajcie, od razu zmieniać na dzień, co, bo zaraz będziecie pisać, co ty MWK, co ty lamus jesteś, boisz się w nocy Minecrafta, no, szczerze wam powiem, nie lubię Minecraftowej nocy, strasznie, nienawidzę wręcz, ale no dobra, bo zaraz będą setki komentarzy, fajnie będzie, słuchajcie, jak będziecie komentować, jeżeli będzie dużo komentarzy i dużo, słuchajcie, pomysłów, co zrobić, jakie plany, możecie mi na przykład pomysły na drugi odcinek, słuchajcie, już zadać, nie? Myślę, że zrobienie tymczasowej bazy i zdobycia jak najwięcej itemków, myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Możecie napisać, słuchajcie, w komentarzach, co o tym myślicie, ale mi się zarąbiście gra, słuchajcie. Boże święty, jak mi się zarąbiście gra na paczce modów. Dawno nie grałem, naprawdę miałem tak długą przerwę, słuchajcie, od tych modów. A jak wam się to spodoba, to już w ogóle będę mógł grać, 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 może jakieś streamy zrobimy, zobaczymy, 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 w jaką stronę to pójdzie. Ta super przygoda, dobra, lecimy tutaj. Jakiś, nie wiem, czy na tym, słuchajcie, nie, chyba na tym poziomie żelaza nie znajdziemy. Dobra, nie, nie, nie będziemy tak szukać żelaza, wezmę te w ogóle torcze, bo mieliśmy poczekać, aż nam się, słuchajcie, mięsko, słuchajcie, przysmaży, upiecze i w ogóle. Ale tak to nie, no nie będę, słuchajcie, tutaj. Pyk, dobra, postawimy sobie tutaj łóżeczko. Co tam idzie? Co tam idzie? O, nie, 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 nie to. A, to jest jakiś tam, jakieś zwierzątko. Idziemy spać, słuchajcie, idziemy spać. Nasza pierwsza, słuchajcie, noc. Oh yeah. I mamy piękny poranek tutaj. Czekajcie, sobie rozwalimy. Okej, czemu to tak dziwnie laguje? Jeju, ktoś do mnie pisze, wybaczcie mi, wybaczcie mi. O, już wyciszyłem. Ale to jest piękne, Boże święty. No napiszcie, no powiedzcie, że to nie jest piękne, takie drzewa minecraftowe. Patrzcie, jak to pięknie wygląda, oh my gosh. Ale to mega wygląda, jaram się, naprawdę się jaram, słuchajcie. Dobra, ile nam się te jeszcze... O, przepaliło się idealnie, słuchajcie, wszystko mam wyliczone, słuchajcie. Ja jestem tutaj zdecydowanym podróżnikiem w Minecraft, słuchajcie, wszystko dopięte na ostatni guzik, lecimy dalej. Teraz, ale nie, idziemy w tamtą stronę, bo ja już nawet nie wiem, ale wiem, że gdzieś tutaj niedaleko mamy spawn, jakbyśmy zginęli, to coś czuję, że niedaleko mielibyśmy, żeby odebrać nasze zdobyte już itemki. Dobra. Jak to pięknie wygląda. Dobra, trzeba teraz zejść na dół, tak żeby się nie zabić. To weźmiemy, zrobimy to. A dobra, o, nie straciłem żadnego życia. O, ile tu chickenów. Dobra, uwaga, kolejny fight. O, co we mnie strzeliło?
Co we mnie strzeliło? Czekajcie, o Jezu święty, nie, nie, nie. Co we mnie strzeliło? Ej, nie widziałem tego, co we mnie strzeliło. To był szkielet? A ty, robaczku, ty robaczku! Dojadę ci tutaj, p, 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 oh yeah, dobra. Tam mamy kolejnego, o Jezu, ile mrówek. O, tu jest ta modyfikacja, przecież ja ją dodałem, zapomniałem, słuchajcie, możemy wejść w świat mrówek. Ale przylogowało, co tak przylogowało? Wybaczcie mi, taki nieogarnięty odcinek. Ale ja mam problemy, żeby ustawić tego, słuchajcie, Minecrafta z modyfikacjami, żeby to nie lagowało, żeby były stałe FPS-y i tak dalej. Mówię, osoby, które się znają, możecie mi napisać, bo mam taki sprzęcior, słuchajcie, że to wszystko mi na ultra będzie chodzić, ale nie wiem dalej czemu to nie chodzi na ultra i są lagi w ogóle, nie rozumiem tego. Ale dobra, lecimy sobie dalej, lecimy sobie tutaj dalej, idziemy w tą dobrą stronę, idziemy, w dobrą stronę idziemy. Teraz, słuchajcie, znajdziemy sobie jakieś fajne miejsce. Fajnie by było, jakbyśmy jakiegoś dungeona znaleźli. To w następnym odcinku byśmy przeszedli, tak. Przeszli, słuchajcie, dungeona i już byśmy mieli, wiecie, o kurde, to jest ziomek, który w drugim odcinku już dungeona tutaj, wiecie, obraca, nie? No myślę, że to by było spoko. I widzicie, i czemu takie spadki są FPS-ów? Ja rozumiem, że się generuje teren. No ale bez przesady, Minecraft, bez przesady, dobra. Czy my tu mamy, czekajcie, jak tu się włączało, to nie tu. To było chyba tu, tak, dobra. Tutaj się włączało mapkę, szukamy jakiegoś dungeona. Fajnie by było znaleźć dungeona, bo na przykład, o, słuchajcie, znaleźlibyśmy jakiegoś dungeona. Znaczy ja mówię, bo testowałem tutaj paczkę, wiecie, w trakcie tego wszystkiego widziałem, co się generuje, mniej więcej wiem, co się generuje. I powiem wam szczerze, że fajnie by było na przykład w jakimś zamczysku, kurde, se zamieszkać tymczasowo, nie? Też tak myślę, też tak myślę. Myślę, że to fajny pomysł. I w ogóle jest tutaj modyfikacja, którą dodałem, która generuje światy, słuchajcie, z alfy, tak, z Minecraft Alpha, słuchajcie, i w ogóle z takich, wiecie, bardzo dalekich czasów. I to jest chyba ten świat, coś mi się tak wydaje, tak? To, o! Mamy cave'a! O tak, mamy dungeona, to jest to, o to chodziło, proszę państwa, tutaj, zarąbiaszczo, oh yeah, lecimy sobie na dungeona, znaczy, zobaczymy jaki to dungeon, bo jak będzie mały, to może go dzisiaj jeszcze zrobię. O Jezu, to nie jest chyba mały dungeon. To nie jest raczej mały dungeon, ale dobra, okej, damy radę chyba, nie? Jak myślicie, damy radę go obskoczyć w następnym odcinku? Myślę, że damy radę, znaczy ja na pewno, widzicie i spadki FPS-ów znowu. Ja myślę, że to są przez, słuchajcie, przez tą modyfikację i tak dalej, że to się generuje wszystko tam. A zobaczmy sobie, co tu, coś się jeszcze zgenerowało ciekawego wokół nas. Chyba nic. Nie, coś jest, jakaś mała budka tam. To może być domek wiedźmy, tak mi się wydaje, ale czekajcie, musimy zejść z daleka, słuchajcie. Tutaj z tego, bo zaraz nas zacznie coś atakować, a ja nie chcę. Chciałbym zobaczyć, co... Czy to jest drzewo? To jest zwykłe drzewo, naprawdę.
Nie, no, a to jest zwykłe drzewo, to wyglądało jak jakoś, słuchajcie, nie wiem. Nie wiem co, ale dobra. O, dobra, zapiszemy sobie bez kitu. Dobrze, że przez przypadek tu kliknąłem. Okej. Dungeon. Okej, super. Mamy tutaj dungeon i teraz znajdźmy sobie miejsce, gdzie będziemy mieć koło tego dungeona, słuchajcie, taką tymczasową bazę. By się coś przydało. Przydałoby się coś, słuchajcie, czekajcie, coś my tam widzicie? Widzicie coś tutaj ciekawego poza tym dungeon? Czy my mamy tam kolejny dungeon? Aż się przejdę, słuchajcie, aż się przejdę zobaczyć, czy tam jest kolejny dungeon, bo jestem ciekawy. Naprawdę jestem ciekawy i możecie napisać w komentarzu, słuchajcie, ogólnie skomentować, jak wam się to wszystko podoba. Tu możemy coś wziąć? Co ja wziąłem? A, dirta tylko wziąłem. Nie, złapałem coś? A nie wiem, dobra. A nie wiem, dobra. O, bambusy! Bambusy się przydadzą, mordeczki. Bambusy się przydadzą. Idziemy zobaczyć, bo chyba drugi dungeon się, słuchajcie, zrespił? Idziemy, zobaczymy sobie. O, i czemu tak lagujesz? Minecraft! Boże święty! Przecież to nie jest duża i wymagająca paczka modów. A, o Jezu, nie, tutaj nic nie ma. Tutaj nic, nie? Tu coś jest? O, mamy cave'a, dobra, tutaj mamy cave'a, to sobie zaznaczę. Cave, okej. Weźmiemy sobie tutaj, wyjdziemy stąd. Na razie zaznaczymy, słuchajcie, to jest takie, wiecie, eksploracja i w ogóle. Zobaczymy, o, tutaj coś jest, coś, jakiś płaski teren, słuchajcie, to może być znak. No i czemu tak Minecraft laguje? Co się z tobą dzieje, ziomal? Co się z tobą dzieje? Jak, słuchajcie, wiecie, o co z tym chodzi, to napiszcie, naprawdę, bo chciałbym, żeby ta seria nie wyglądała tak, że ja ciągle muszę, walczymy z kimś, ja daję options, tu muszę dać na fara, bo dam na extreme i słuchajcie, no nie wiem, o co chodzi, a nie, tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. No ale dobra, słuchajcie, to by było, słuchajcie, na tyle. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to tak jak mówiłem, 8000 łapek w górę. 8000 łapek w górę równa się drugi odcinek, słuchajcie, tej serii. I możecie napisać, czy co jutro, co w kolejnym odcinku. W sumie to może być jutro, wiecie, kto to wie, słuchajcie, kto to wie. Więc możecie napisać, co chcecie, żebym zrobił w drugim odcinku, nie wiem, na przykład cave'a, słuchajcie, żebym jakąś tymczasową bazę zbudował. Każdy pomysł piszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, zapraszam na moje wszystkie social media, słuchajcie, które macie w opisie. Ja byłem isupermwk, mam nadzieję, że taka seria wam się podoba, taka spokojna, długie odcinki, słuchajcie, eksploracje w Minecraft. Dawno czegoś takiego na moim kanale nie było, bo były tylko jakieś takie, wiecie, minigamesy, komendy i tak dalej, więc myślę, że wam się to spodoba. Ja byłem MWK, trzymajcie się, yo!